Naprawdę jaka jesteś, nie wie nikt.
Ocalić od zapomnienia to projekt przedstawiający żołnierskie ścieżki jabłonowiaków. Pracownikom Centrum Kultury i Sportu w Jabłonowie Pomorskim udało się opisać biogramy sześćdziesięciu sześciu osób.
Talizman mój zamyśleń nagłych twych i rzęs.
Przez prawie dwa miesiące szukałyśmy, szukaliśmy w sumie razem z mieszkańcami historii dotyczących właśnie różnych ścieżek Polaków i, i tego, jakie ścieżki przeszli i jakie, jakie były ich losy podczas drugiej wojny światowej. Podsumowaniem jest ta wystawa, którą właśnie oglądamy, ale również wydanie publikacji, która miała być początkowo folderem. Okazało się, że tego jest tyle, że, że powstała książka, która ma ponad dwieście stron, z czego się bardzo cieszymy. Jest to też kontynuacja naszych poszukiwań historycznych. Takim pierwszym jakby historycznym projektem był projekt Do Korzeni, gdzie zbieraliśmy zdjęcia, dokumenty z dawnych czasów. Jest też strona internetowa poświęcona tej, e, temu projektowi. To, te zdjęcia, które teraz mamy przed sobą, też można będzie i te historie będzie można czytać w publikacji, ale również na stronach internetowych. Się bardzo z tego cieszymy.
Obdarowany tobą miła.
I głównie są to żołnierze, z tym, że przyjęliśmy pojmowanie żołnierzy, również żołnierzy Armii Krajowej i innych organizacji konspiracyjnych, czyli w naszej publikacji ujęliśmy żołnierzy września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, żołnierzy Armii Krajowej, Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie i też Ludowego Wojska Polskiego. I cieszymy się, że udało nam się spisać biogramy aż sześćdziesięciu sześciu osób. Są to osoby pochodzące z Jabłonowa, z gminy, z tym, że i osoby tu urodzone, i osoby, które zamieszkały tutaj po wojnie, a te ich losy wojenne działy się na przykład w okolicy Kolbuszowej, czyli tereny rzeszowskie, czy lubelskie, czy po prostu Nowogródek, czyli już poza granicami naszego, naszego kraju, można powiedzieć. Ale uważamy, że te osoby przez wiele lat funkcjonowały w naszej społeczności i dlatego też są w, w naszym wykazie ujęte.
Na wystawie zostali zaprezentowani między innymi rodzice pani Łucji Motylińskiej, która takich wspomina.
No tutaj w tle jest moja mama. Rodzice w ogóle pochodzą z Zamojszczyzny. Tata oczywiście walczył w, podczas drugiej wojny światowej, mama w partyzantce, nawet miała pseudonim Fryga. W międzyczasie oczywiście rodziła dzieci, jak to w małżeństwie bywało. Z tej Zamojszczyzny jako osadnik wojskowy tata wy-, wyjechał na Mazury W Olsztyńskie. Tam prowadzili niewielką gospodarkę. Poza tym mama pracowała jeszcze w sklepie. Tata był klasyfik- klasyfikatorem zwierząt. Poza tym jeszcze były kina objazdowe i tata był operatorem tego kina objazdowego. Także pracowali, dorabiali się, wychowywali czwórkę dzieci w sumie, bo jeszcze później ja już jako najmłodsza urodziłam się na Mazurach, nie na Zamojszczyźnie. No i jestem bardzo wdzięczna tu i władzom, i szczególnie pani Ewie Rzepce, pani Justynie Price, że potrafili coś takiego zorganizować, że pamięć o tych moich rodzicach pozostanie w tym eterze, gdzieś tam ktoś jeszcze zawsze wspomni, że byli, walczyli.
Projekt został zrealizowany przez Jabłonowskie Centrum Kultury i Sportu w ramach programu Etnopolska dwa tysiące dziewiętnaście Narodowego Centrum Kultury i Ministerstwa Kultury.